No to zaczynamy krótką serię o Albanii. Będziemy tu tylko tydzień, także nie nagramy zbyt wiele.
Ale nagramy tyle, ile możemy. Zaczynamy od Szkodry, miasto Szkodra, niedaleko jeziora Szkoderskiego, bardzo blisko granicy ze Czarnogórą. I jest to popularne miejsce ogólnie z południowej części, jak jesteście w południowej części w Czarnogórze, to często organizowane są tutaj właśnie wycieczki takie jednodniowe, żeby poczuć tą, ten albański klimat.
W planach mamy tylko północną część, niestety tylko północną. Podobno tą mniej atrakcyjną, jeśli chodzi o, o ciekawe miejsca. No ale niestety musimy się ograniczyć tylko do tego, z tego względu, że lecimy później dalej do Macedonii i nie chcemy za bardzo zjeżdżać na południe, żeby później się nie wracać. Ale co, nie, co się odwlecze, to nie uciecze, jak to się mówi.
Tak.
Następnym razem po prostu zahaczymy o część południową. Tak musieliśmy ułożyć trasę i tak po prostu zrobimy, że odpuszczamy sobie południe, a ogarniamy północ.
Si, więc zapraszamy Was na odcinek i na całą serię. Krótką, bo krótką, ale będzie.
Tak.
Pierwsze, co nam się tu, tutaj rzuca w oczy, to jest taka mieszanka, jeżeli chodzi o religię. To, to, co, <laughs> to, co się gryzie bardzo, to przykładowo pomnik Matki Teresy z Kalkuty. I teraz nie wiem, czy to zobaczycie, ale tutaj jest ten biały meczet. To jest tuż obok meczetu. Tam kawałek dalej jest kolejny meczet, a kawałek dalej, o gdzieś tutaj, widać wieżę z kościoła. To jest taka mieszanka wybuchowa. Dziwnie, bardzo dziwnie. Znaczy pierwszy raz się z czymś takim spotykamy. Ogólnie to jest nasz pierwszy kraj taki typowo z przewagą religii muzułmańskiej, ponieważ tutaj około sześćdziesiąt procent z tego, co pani mi powiedziała, sześćdziesiąt procent osób wyznaje islam, następnie z trzydzieści pro, około trzydzieści procent to, jest, to są katolicy, a dziesięć procent to jest reszta religii, z czego przeważającą są prawosławni. I mamy tutaj też taką wieżę, która przypomniała nam od razu Herceg Novi z tego głównego placu, z którego tam nagrywaliśmy też dla Was. A jak nie wiecie, o którą wieżę chodzi, to zapraszamy Was na odcinek Z, pierwszy odcinek z Czarnogóry, właśnie z Zatoki Kotorskiej. Pomimo że panuje tutaj przede wszystkim islam, tak jak wcześniej powiedziałam, to
Jest bardzo dużo też kościołów katolickich.
to już mówiłam, ale nie o tym chciałam powiedzieć.
Aha.
Że nie musicie się obawiać, że jak przyjedziecie tutaj, to trzeba nosić te burki, trzeba być zakrytym. Zresztą widzicie, że ja nie jest, że jestem odkryta, ponieważ nie są oni aż tak ortodoksyjni, <laughs> więc nie ma co się obawiać, że
Ale tutaj tak naprawdę to... O, o, o. A tak naprawdę to dopiero z dwie osoby spotkaliśmy, znaczy dwie kobiety ubrane w te właśnie swoje stroje.
te tradycyjne stroje, w sensie, żeby pozasłaniać wszystko, no bo tak powinni robić. Ale tutaj, jak widać, dużo kobiet nosi króciutkie mi-, miniówy po prostu, są rozgogoszone, bardziej niż ja.
Znaczy młode dziewczyny. Młode dziewczyny chodzą takie paniusie
<laughs>
poubierane w minióweczki, w buciki na obcasach.
I pomykają przez starówkę. I Szkodra ogólnie jest nazywana czasami tak, ponieważ jest bardzo dużo tutaj rowerzystów, którzy podobno przyprawiają kierowców o zawał serca, e, ponieważ wjeżdżają na rondę jak chcą, jeżdżą jak chcą, ale to nie dotyczy się tylko rowerzystów.
Małą Holandią. Ale jeżdżą, jeżdżą gdzie chcą.
Tak, tutaj, tutaj jest chyba gorzej niż, w sensie, <laughs> ciężko mi to w ogóle opisać, ponieważ Czarnogóra była dla nas takim krajem, gdzie wszyscy jeżdżą jak chcą i no nie trzymają się tego prawa, ale tutaj jeszcze jest gorzej.
Czy gorzej? To nie chodzi o to, że gorzej, tylko chodzi o to, że inaczej. O, może tak.
Tak, jest zupełnie inaczej. W ogóle mamy takie odczu- zupełnie inne odczucia, w sensie tak jak powiedzmy Chorwacja z Czarnogórą są do siebie, można powiedzieć, że podobne i czuć ten klimat tam gdzieniegdzie ten bałkański.
Tak tutaj tego nie czuć, bo znaczy nie to, że też nie czuć, jest inaczej, po prostu jest inaczej. Jak przyjechaliśmy wczoraj, to pierwsze właśnie takie wrażenie,
Przypomniała nam się Tajlandia.
tak, między uliczkami właśnie mieszkaliśmy w takim hostelu i zupełnie klimat przypominał nam yy, Tajlandię.
Nie wiem, czy to kiedykolwiek widzieliście takie, takie coś, że przy balkonie w sumie nie ma barierek, no bo to jest parter. Sorry, że taką mam zawiechę, ale próbuję to wytłumaczyć. I można sobie postawić kwiatki. Fakt, że tutaj nie ma kwiatków, ale fajnie to wygląda. Sprytny pomysł. Sprytne rozwiązanie, a nie pomysł.
Cały czas jesteśmy w ścisłym centrum i tak jak ta główna ulica, taki deptak, jest naprawdę przygotowany pięknie i pięknie odrestaurowany, tak tutaj te uliczki, niektóre budynki są naprawdę śliczne, a niektóre to jest albo no, ruina, albo są po prostu opuszczone. I bardzo ciekawie. Właśnie dyskutowałam z Pawłem na ten temat, bo mamy trochę odmienne zdania. Nie wiem, czy będziecie słychać. Słyszeć. O, koniec. E, wzywali do modlitwy. Z meczetu, z minaretu. E, o czym ja tutaj chciałam powiedzieć? A, tam właśnie był ten wielki biały meczet. Tutaj mamy katedrę Świętego Stefana. Jest przeogromna, e, więc widać tutaj tą mieszankę, jeżeli chodzi o religię i kulturę. I stąd w sumie żegnamy się ze Szkodrą i lecimy do Durrës. To, co jeszcze nie zostało dopowiedziane w Szkodrze, na wyjeździe, jak będziecie się, byście się kierowali na Durrës albo właśnie na Tiranę, czyli na stolicę Albanii, to możecie zajechać na zamek, nazwa na dole, yy, gdzie można podziwiać podobno piękną panoramę Szkodry oraz nawet z daleka widać jezioro szkoderskie, więc teoretycznie polecamy. My akurat nie byliśmy, ponieważ pogoda nas no, dała nam w kość. <laughs> Jednak trzydzieści siedem stopni w cieniu to trochę sporo. I stwierdziliśmy, że jedziemy dalej na Durrës, bo jednak mamy kawałek. Plus jeszcze zahaczymy o jedno miejsce, właśnie w którym jesteśmy, czyli do Kruji. A dlaczego tutaj dojechaliśmy? Ponieważ jest to rodzinne miasto bohatera narodowego Albanii, czyli Skanderbega. Polskie imię, nazwisko jego to jest Jerzy Kastriota. W końcu się nauczyłam, miałam z tym ogromny problem, ale brawa dla mnie, w końcu się udało. E, I jego pomnik można spotkać w wielu takich większych miastach. W Tiranie, tutaj też e, także jest oczywiście, no bo rodzinne miasto. E, I jak pomnik wygląda, siedzi na koniu, ma hełm z kozimi rogami. Przebitka będzie, ponieważ tutaj też znaleźliśmy jego pomnik oczywiście. I zapewne zapytacie się, co on takiego zrobił, że jest ichnym bohaterem. Jeżeli Paweł się tam odbija mi w okularach, to po prostu on sprawdza, czy wszystko dobrze mówię, kontroluje mnie. I bardzo dobrze, ktoś musi. W każdym razie znaleźliśmy cień. <laughs> Co tam kiwasz tą głową? <laughs>
Kontroluję cię.
Posłuchaj, posłuchaj, bo to jest bardzo ciekawa historia. Teraz dłuższy mój monolog będzie. I ojciec Jerzego po jednej z przegranych bitew oddał w zastaw swoją trójkę dzieci, trójkę braci, w tym właśnie Jerzego. Podczas tego wygnania w sumie z kraju Jerzy był szkolony przez Turków w, w ichnych wojskach, po czym wrócił tutaj i im się przeciwstawił, co jest śmieszną historią w sumie. Przez trzydzieści pięć lat bronił tych ziem i ta twierdza przez cztery podczas czterech najazdów została obroniona. Nie udało im się zdobyć tutaj tej okolicy. Jednak po śmierci wodza wtedy właśnie polegli i niestety tu, Turcy tutaj zgrabili wszystko. I między innymi właśnie dlatego, że był to bohater, był wspaniałym dowódcą i wykazał się ogromnym męstwem, dlatego jest on właśnie tym bohaterem narodowym. I stoczył tutaj ogólnie dwadzieścia pięć walk, w które oczywiście zwyciężył. I tutaj pojawia się historia z flagą albańską, ponieważ flaga albańska to jest na czerwonym tle czarny orzeł, dwugłowy czarny orzeł, który ma dwadzieścia pięć piór, które symbolizują właśnie te dwadzieścia pięć walk Jerzego. No tak, mądra Agatka wytłumaczyła, skąd się wziął czarny orzeł z dwudziestoma pięcioma piórami, ale skąd czerwony kolor? To jest w sumie logiczne. Przelana krew. Aktualnie znajduje się tutaj muzeum poświęcone naszemu tutaj bohaterowi i z ciekawostek jeszcze, był on tak sławny, że nawet Vivaldi napisał do niego specjalnie operę, a także pisali o nim sławni autorzy, między innymi Jan Długosz.
Ale oprócz bohatera narodowego, co tutaj pan mi trąbi, jest też taki bazar. Jest tutaj uliczka. I są tutaj ręcznie wykony- wykonane dywany, jakieś obrusy, takie, jak to nazwać?
Ogólnie, ogólnie jest bardzo dużo takich suwenirów typu właśnie antyki, jakieś starocie, można nawet kupić stare ubrania, dużo, dużo magnesów różnego rodzaju. E, ogólnie pamiątki, bardzo dużo e, jakichś butelek, e, takich e, piersiówek z drewna rzeźbionych różnego rodzaju.
Z drewna rzeźbione.
Ogólnie taki...
Ubranka. Naprawdę jest dużo tutaj takich ciekawych rzeczy na tym bazarku.
Nawet kupiliśmy sobie trochę i na prezenty też żeśmy kupili, także będzie co rozdawać.
Tak, dokładnie. A teraz idziemy tą uliczką, jest ciemno tam, ale spróbuję cokolwiek nagrać. E, tutaj z tej ulicy już mam ponagrywane nawet jakiś stary taki telefon. E, wiecie, co się e, kręciło numer i taki, taki stary, ja nie wiem jak go nazwać, ale po prostu to jest wspomnienia z dzieciństwa. Jednej rzeczy jeszcze Wam nie dopowiedziałam, że oczywiście jeżeli jak mamy bohatera, to mamy także mauzoleum. Znajduje się ono w zupełnie innym miejscu. Pochowano go w kościele świętego Mikołaja, ponieważ był on katolikiem. Ale niestety po najazdach Turków zbezcześcili oni zwłoki, kościół zmienili, przebranżowili na meczet.
E, I aktualnie można tam podziwiać, czy podobno są szczątki. E, jakie to jest miasto? Na dole tutaj nazwa. Na L, tyle pamiętam. I, i chyba to by było tyle, jeżeli chodzi o tą miejscowość, o Szkoder i tą taką, można powiedzieć, północną część Albanii, o te największe miasta. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia do następnego razu.